Cześć, dziś uczymy Maciusia jeździć samochodem. Maciuś ostatnio chciał, żebym nauczył go jeździć samochodem.
No, witam serdecznie.
Może trochę się z nim pokłóciłem, może nie było nam po drodze, no ale cóż, wybaczam ci, Maciek, przyjechałeś do mnie z powrotem, możemy.
Ale co? Uratowałem ciebie, że bandyta miał jechać.
No właśnie nie, właśnie wszystko przez ciebie straciłem, no ale dobra, pomijmy ten temat, pomijmy ten temat, tego nie było, słuchaj. Eee...
A mogę powiedzieć coś?
No.
Bo mi widzowie zarzucali, że ja mam e, brzydkie ubranie, to ja założyłem dzisiaj koszulę.
O, no nie, no super jesteś ubrany, Maciek, super. Słuchaj, polonezem będziemy jeździć.
<laughs> Dobra, ale ja za, kierow za kierowcą? Bo, bo ja gadałem, że widzowie jak powiedzą ten, to ja będę mógł.
No chciałeś się nauczyć. No ale widzowie powiedzieli, że nie chcą, więc siadaj na pasażera na razie. Jedziemy na polne drogi.
Serio?
Siadaj.
No dobra. Ej, a zrobimy taki challenge?
Dam ci się przejechać, ale na polnych. Jakich?
To zrobimy taki challenge. To ty mi dzisiaj zrobimy taką naukę jazdy, dobra?
No.
I widzowie, jak ja zdam naukę jazdy u siostrzeńca, to wtedy, yy, jak dam naukę jazdy, to wtedy zostaw, jak będzie tam yy, pięćset, pięćset łapek w górę, jak dadzą.
I co to za challenge? Uuu. No mówisz czy nie mówisz? Nie, pięćset to za mało.
Ale jeszcze nie wiesz, co chcę powiedzieć.
No.
To, że nagramy, że jeden dzień ja samochodem mogę jeździć twoim po wiosce.
To pięćset to za mało. siedemset. osiemset. osiemset łapek.
Dobra, to widzowie, proszę, zostawcie łapkę w górę.
Albo idzie... Dobra, niech będzie osiemset, kieruj.
I jak ja, jak ja zdam egzamin u siostrzeńca, to wtedy ten.
U, słuchaj, uczyłem cię, wiesz, Maciek. Maciek.
Kurde, bo już kierownica na...
No to teraz to zajebiście zrobiłeś. Na torach zawisłeś.
Dobra.
Normalnie, jeździ normalnie, nie jak Pokémon, jedź normalnie i nie przez tory.
No dobra.
No patrz, debila. Powiedziałem ci nie przez tory.
Aś! Dobra, dobra, już teraz będę normalnie.
Normalnie powoli możesz... Zaraz ci, Maciek, normalnie, jak mnie ręka świerzbi.
Ej, gaz się zaczął, bo wycieraczka wlazła pod gaz.
Jak mnie... Jak... Wyciągaj tą wycieraczkę! Kur...
Dobra, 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 dobra. Opanowałem to.
Boże.
Ale wiesz, no to, to pierwsza próba, no to wiadomo, że na początku.
Ja chyba, chyba nie dam ci tego samochodu na cały dzień, wiesz, jak tak patrzę.
Ale wiesz, że na początku się zdarzają błędy, no przecież zobacz, o, teraz już jadę prosto.
Jak tak patrzę. No i masz tak jechać cały czas i taką prędkością, nie szybciej. Nie szybciej.
No dobra, jak szybciej, to szybciej.
Nie szybciej, wolniej!
A, nie szybciej, dobra, wolniej, wolniej, dobra.
Tu moku, ty powoli jedź. To, to nie jest tor wyścig...
Dobra, no to przecież...
To nie jest tor wyścigowy, żebyś ty szalał tutaj, w lewo.
Gdzie jechać?
No. Maciek, Maciek!
A tu?
Ogarnij się.
Bo tu można, tu można sto trzydzieści jechać, co nie?
Nie, pięćdziesiąt.
Ale autostra...
Kamuj! Kamuj! Prawo jazdy stracisz.
<laughs> Nie mam prawa jazdy, bo mam mało lat nawet.
Powoli. Jedź powoli, proszę cię, Maciek, jedź powoli, naprawdę. I tak dużo ryzykuję, że ci dałem się przejechać.
No dobra. Dobra, dobra, tylko gdzie mam jechać, musisz mi mówić.
pięćdziesiąt. Jedź gdzie chcesz, ale pięćdziesiąt na godzinę. I po drogach, nie po polach.
Dobra.
Tam masz zakręt, trochę zwolnij.
Aż! Aż!
Zakręt jest, zwolnij. Przyrysowałeś właśnie mi felgi bok Poloneza.
Nie! Nie przetrwałem, naprawdę obiecuję tobie, no.
Zwolnij. Wolniej jedź. Rozumiesz, co znaczy wolniej, czy ty nie rozumiesz, co znaczy wolniej? Czy ja po chińsku mówię, czy po jakiemu do ciebie mówię, że ty nie potrafisz tego zrozumieć?
No nie, no dobra. Dobra, dobra, no okej. Dobra, już teraz robię.
No, jak ci zaraz przysunę z otwartej, to zobaczysz. Tu policja jest, tam uważaj. Tam policja jest.
Dobra.
Hamuj, tu jest...
Gdzie, gdzie to ty mam jechać?
Jaki to był znak? Tu jest komisariat, debilu, głąbie kapuściany.
A! A!
Ja...
Kurde.
Idioto ty, psychopato ty!
Dobra, dobra.
Bachu wstrętny.
Kurde. Dobra, kurde.
Ty jesteś normalny?
Dobra, musimy spadać.
Pytam się, ty jesteś normalny, Maciek?
Nie, dobra, sorki, sorki, kurde.
Ale zadałem ci, zadałem ci krótkie, proste pytanie. Czy jesteś normalny?
Przepraszam, kurde.
No. Aż mi się w głowie słabo robi.
Nie chciałam, tak, nie chciałam tak.
O, mój mantus. Maciek!
<laughs> Kurde, przepraszam.
Muszę tego mana zabrać. Maciek, na drogę wróć!
No właśnie jadę, tylko właśnie nie wiedziałem tu drogę, właśnie tak nie znam tej kolonii.
Wolniej, wolniej, wolniej!
No nie, nie, <laughs> nie chciałam.
A ty dziewczynką jesteś?
<laughs>
To ty jesteś ten...
Chciałem zobaczyć, kiedy się zorientuję, że tak gadam.
E, to ty jesteś ten L, LPG? Wysiadasz, wysiadasz stąd, pozie...
O nie!
Wysiadasz stąd!
Dobra, to pokaż mi po prostu, jak dostosowywać te biegi. Bo czemu ty mnie nie podszkolisz?
Ale co ma...
Bo ja myślałem, że...
Co ma bieg do tego? Co ma do tego bieg? Wciskasz gaz i jedziesz.
<laughs>
Wciskasz gaz i jedziesz, czego nie kleisz? Zobacz. Jedziesz. O, proszę bardzo.
A, a czemu pobocza łapiesz?
Można? Bo to jest polna droga. Można czy nie można? Zobacz. Pytam się ciebie, można czy nie można?
No można, no.
O, trzeba drzewo ominąć. No zobacz. I ciężko?
No dobra, a, pos- a powiedz mi, a powiedz mi, a dobra, to teraz rób mi egzaminy ze znaków.
I zobacz, ja nawet nie hamuję. Nie we...
Rób mi, rób mi egzaminy ze znaków.
Jaki tu jest znak?
Szary.
O, szary to ty jesteś, szare komórki ci. Co to za znak?
Parowozy.
W parowozie to cię robili.
Co?
W parowozie to cię robili. Przejazd kolejowy. Pociągi.
A.
Co to za znak?
Fale Dunaju.
Ten tu biało-czerwony.
Polska biało-czerwony.
Za dwieście metrów przejazd kolejowy. Kolejny znak, co to jest ten?
No to fale Dunaju.
Na dupie masz falę Dunaju, jak ci się włosy kręcą, żeś nie ogolił. Teren zabudowany. Tu masz, że przejazd kolejowy za sto metrów. Masz przejazd kolejowy z sygnalizacją. Tu co to za znak?
To?
Nie, ten drugi, pytam cię.
Eee, ten drugi czy pierwszy?
I ten, i ten. Zacznijmy od tego.
No to ten to karabin jakiś.
No, a ten?
Eee, jajko na miętko.
Dobra. Yy, nie tyle było z z twojej jazdy, niestety. Tutaj.
No dobra, no to są te fale.
Okej. Dobra, ty, ty, tyle, na, ty, tyle było z jazdy. Najpierw teorii się nauczysz, potem będziemy mogli do praktyki przechodzić.
No weź. No to dobra, to podszkol mnie i ja, ja będę wiedział.
To sobie wygoogluj znaki.
No weź mi, wy... no to wytłumacz mi jejku, no ty nie umiesz w ogóle.
Ale ci tłumaczę, wytłuma- wytłumaczyłem ci i ty dalej to samo mówisz.
Aha, no dobra, to wytłumaczyłeś mi tylko przejazdy, ale okej.
Co to za znak?
No nie wiem, nikt mi nie tłumaczy.
Teren zabudowany.
Teren zabudowany.
I tu można pięćdziesiąt na godzinę tylko jechać. To co to za znak?
Uwaga, węże. No i człowiek przeskakujący węże.
Kręta droga.
A.
B. Naprawdę ty jesteś jakiś specjalny. Ile ty masz lat, że ty znaków nie znasz?
Dobra, jejku.
Ja w twoim wieku to już samochodem potrafiłem jeździć, a ty to patrzysz ty.
No ale, no to dobra, opowiedz mi najpierw te znaki, ja wtedy i wtedy mi zrób egzamin.
A to? A ten?
Kółko krzyżyk, tak?
Jedziemy do domu.
No, <laughs> no nie, no to, no dobra, jejku, no to teraz mnie zapytaj, no weź, pojedź i jak, dobra, stój, zatrzymaj się.
O. Tak się jeździ.
A no to dobra.
Czego? No co chcesz?
Dobra, nic.
Co to za znak?
Pytaj mnie, słuchaj mnie, pytaj mnie tych znaków, które już mi tłumaczyłeś, a tych, co mi jeszcze nie tłumaczyłeś, to mi tłumacz.
Co to za znak?
No to, no to z tym wężem chyba mówiłeś, tak?
Kręta droga!
A, no dobra, o no.
Ostre zakręty.
I już teraz będę pamiętał.
Będziesz pamiętał, się zesrasz. Co najwyżej. Się zesrasz, dzieciaku, niereformowalny.
Jejku, no.
Naprawdę, ty więcej do mnie nie przyjeżdżaj. Tu co widzisz na tym znaku?
Krowę.
I co on może oznaczać, ten znak?
Że krowy tu mieszkają.
Że są zwierzęta te, yy, zwierzęta rolne, żeby uważać.
No dobra.
No.
No i tak mi właśnie tłumacz i, i później następnym razem mnie zapytasz, czy będę wiedział.
Dobra, co to jest za ten znak? No, po, jak nie, nie, nie wiesz, to naprawdę jesteś jakiś.
A, wiem, wiem, bo u nas właśnie w Warszawie też to jest. Tramwaje.
Przystanek autobusowy.
A.
Tu, co tu za znak?
Oto?
Tak.
Ten biało-czarny.
Tak.
Teren obudowany.
Koniec terenu zabudowanego, bo jest przekreślony.
A, no tak.
To, że masz pierwszeństwo, ten znak oznacza, że tu na tej drodze jesteś szefem.
A, no dobra.
Tak jak ja jestem twoim szefem, tak ty na tej drodze, jak masz taki znak, to jesteś szefem, rozumiesz?
Tak. I wtedy mogę jechać ile chcę, co nie?
Dajesz gadkę? Nie. Tu jakie, co to za znak?
Eee, no, że krowy biegają.
Co widzisz na tym znaku? To jest krowa, wysiądź.
Czy to jest krowa twoim zdaniem?
No, to może ta mała, ten, źrebak.
Jałówka. To, że są zwierzęta leśne.
A.
Ten znak oznacza, że jest yy, ostry zakręt w lewo. Kleisz gadkę?
Okej. No.
No nie, nie widzę właśnie. O, jaki znak?
Teren obudowany.
Zabudowany.
A.
Obudowany to ty masz łeb. Zakuty, ubiety. Będziesz... I ty chcesz jeździć, Maciek. I ty chcesz jeździć moim samochodem, tak?
No dobra, no.
Jak ty takich rzeczy nie potrafisz pojąć? O, tu do wujka Jarka będziesz mógł pójść. Co to za znak?
Yy, teren zabudowany.
Koniec terenu zabudowanego, bo jest przekreślony.
A.
Tłumaczyłem ci.
Okej.
Ile ci można mówić? W kółko i to samo.
No, tego mi jeszcze nie mówiłeś.
Mówiłem ci!
Aha.
I wysunę zaraz to. Tu się trzeba zatrzymać, bo jest linia ciągła na, na ziemi. Widziałeś?
No, tak.
Się trzeba zatrzymać.
To taka cienka.
Jak ty, no. Cienka jak ty.
Dobra.
Jesteś taki cienki boluś właśnie.
No pytaj mnie o znaki.
I tu znaków nie ma. O co mam cię pytać?
Ale zobaczysz, już widzisz, że mi dobrze idzie?
Pewnie, no super. Co za znak?
Obudowany.
Zabudowany!
Tak.
O, shit. Za szybko sprzęgło puściłem.
Koniec terenu, terenu zabudowanego, tak?
Po co? Ej, bieg nie wchodzi. Polony się popsuł. Ten znak co oznacza tutaj?
No parowozy.
Dobra, ja cię nie pytam, bo ty jesteś naprawdę specjalny, Maciek, nie?
No, przecież dobrze mówiłeś, że mówiłem. Dobra, no pytaj, no proszę, no.
Pociągnij, już dupię te pytanie, masz sobie pojeździ po polach i ja cię nie będę denerwował.
Dobra, no to zostań. Dobra, to ja, to daj. Daj.
O, zobacz, na dwa koła staje.
Gnoju.
Zar... Wysiadasz stąd.
Nie, ja do siebie mówiłem.
Wysiadaj, pchać. Poloneza, bo się zakopał.
<laughs>
Pchaj go. Pchaj, pchaj, pchaj. Już, puść. Nara. Kurwsiad. Masz. Tylko trzymaj się drogi w ryzach.
Dobra.
GoPro. Drogi! Polnej!
Ja będę, ja będę, ja robię testy ze znaków.
Polnej! No coś z... No patrz, no patrz go, patrz go, patrz. Nigdy więcej, Maciek... Do... Wysiądziesz stąd za chwilę, wysiądziesz stąd za chwilę.
Dobra. Nie, ostatnia szansa.
Przysięgam ci, jak ci nie przypieprzę, to nie wytrzymam.
O, dobra. Teren zabudowany.
Dalej. Stop, masz znak, hamuj.
No i to, że trzeba się zatrzymać.
No, dalej.
Tu co to za znak?
Że minimalna prędkość pięćdziesiąt.
Nie, że baby tylko po, powyżej pięćdziesięciu lat tu mieszkają. Że pięćdziesiąt można jechać, maksymalnie.
Aha. To? To, że jestem szefem i że mogę jechać ile chcę.
Nie, że masz pierwszeństwo. Że ty pierw...
Mówisz, że szefem.
Boże święty, że ty pierwszy tu jedziesz na tym skrzyżowaniu. Nie ci z boku, tylko ty masz pierwszeństwo.
Co? Tego nie wiem, nie powiedziałeś. Ja powiedziałem tylko, że to jest kółko krzyżyk, ale ty nie chciałeś powiedzieć co to.
Droga z pierwszeństwem, ta gruba droga to jest, pokazuje, która droga ma pierwszeństwo. A te cienkie to muszę ustąpić.
To za trudne.
No wiem, bo ty jesteś przygłupek, to dla ciebie to wszystko za trudne. Wolniej.
Ten?
Ten nas nie obchodzi.
Okej.
Ten po prawej, co to za znak? O ten.
Skręt.
Ostry zakręt, dalej. Kapucynko ty. Co to za znak? Co to za znak?
W terenie zabudowanym.
Jaki?
Zabudowanym!
Okej. Wolniej. Wolniej, nie po polach, Maciek. Wieź mnie do szpitala, bo mnie w sercu kuje. Przez ciebie.
Dobra. O, ten jest ciekawy.
Ustąp pierwszeństwa.
No właśnie, myślałem, że ananas.
Musisz się... Musisz każdemu ustąpić, kto jedzie.
A ten karabin?
To, że z, bo z boku jest droga podporządkowana.
Tu pociągi. Tutaj, że za trzysta metrów będzie pociąg.
Dobra, wolno, powolno, powolno! <clears throat> Nie po polu!
I zawracam. A teraz cię przewiozę, naprawdę.
Nie po polu. Powoli, Maciek, proszę cię. Powoli! Czego ty nie rozumiesz?
To ci jadę, no.
Ale wolniej! Rozumiesz, wolniej trochę. Będziesz miał swój, to będziesz mógł swoim tak jeździć. Maciek, zaraz nas rozbijesz. Maciek! Nie dam ci tego samochodu na dwadzieścia cztery godziny.
Dobra, dobra, no ale jak widzowie biją łapki, było powiedziane.
Stój! Stój tam, główna droga, Maciek!
Wyhamowałem.
No, naprawdę. Jesteś specjalnej troski, dzieciaku. Dla ciebie to trzeba jakiegoś asystenta. Jak z tobą czas się czas spędza, trzeba jakiegoś asystenta brać. Powolnie, powolnie. Proszę cię, Maciek, proszę cię. Nie wyrobisz tam na zakręcie, zaraz będzie afera. Nie wyrobisz na zakręcie!